Na lekcji matematyki będziemy dzisiaj rozwiązywać zadania i sprawdzać dzielenie za pomocą mnożenia. Otwórzcie sobie podręczniki na stronie 47. Zaczniemy od zadania pierwszego. Rozwiąż zadania, wskaż działanie, które jest rozwiązaniem każdego z nich. Czytam więc uważnie pierwsze zadanie. W 6 rzędach posadzono 42 kalafiory. W każdym rzędzie po tyle samo. Ile kalafiorów rośnie w każdym rzędzie? Więc jakie ja mam tutaj dane? Wiem, że jest 6 rzędów, wiem, że są 42 kalafiory, a muszę obliczyć, ile rośnie kalafiorów w jednym rzędzie. Od razu orientuję się z tego, że na pewno będzie tutaj dzielenie, czyli wszystkie kalafiory muszę podzielić na 6 rzędów, a otrzymam wtedy, ile kalafiorów rośnie w jednym rzędzie. Jakie powstanie działanie? 42 podzielić na 6. Szukam takiego działania. 42 podzielić na 6, znalazłam i łączę. Obliczam więc 42 podzielić na 6 to będzie 7, bo 7 razy 6 równa się 42. Obliczyłam poprawnie i pomyłki nie zrobiłam. Czytam drugie zadanie, drugą treść. W każdym rzędzie posadzono po 7 kalafiorów. Ile kalafiorów rośnie w 6 rzędach? Czyli teraz chcę się dowiedzieć, ile jest wszystkich kalafiorów. A jak chcę się dowiedzieć, ile jest wszystkich kalafiorów, to muszę po prostu pomnożyć 7 razy 6. 7 razy 6 to jest 42. I szukam działania 7 razy 6. Może też być działanie odwrotne, 6 razy 7, bo wiemy, że mnożenie jest przemienne. Znalazłam 6 razy 7 równa się 42. Zadanie trzecie. Posadzono 42 kalafiory, po 7 kalafiorów w rzędzie. W ilu rzędach posadzono kalafiory? Chcę się teraz dowiedzieć, ile jest w jednym rzędzie. Ile jest rzędów, przepraszam, a wiem, że 7 kalafiorów jest w rzędzie, a wszystkich kalafiorów było 42. Od razu z tej treści zadania wiem, że będzie tutaj dzielenie 42 podzielić na 7. Szukam takiego działania, znajduję i łączę. I co tutaj zauważyliście? Cały czas bazowaliśmy na tych samych liczbach. Była liczba 6, była liczba 42 i była liczba 7. Przeczytajmy te działania. 42 podzielić na 7, 6 razy 7, 42 podzielić na 6. Sprawdzam jeszcze, czy jakieś działanie nie będzie mi pasowało do tych zadań. Widzę, że mam odejmowanie i mam dodawanie. Tych zadań za pomocą dodawania odejmowania nie obliczę, więc wykonałam zadanie poprawnie. Przechodzę do kolejnego. Odczytaj zapisane działania, co można zauważyć. Przyglądam się pierwszej części i widzę, że jest zapisane dzielenie 10 podzielić na 5 równa się 2. Następnie tą pierwszą liczbę pomnożono przez 2, otrzymano 20. Drugą liczbę pomnożono też przez 2, otrzymano 10. A potem wyniki podzielono przez siebie, czyli 20 podzielić na 10 równa się 2. Za każdym razem wynik był taki sam, czyli 10 podzielić na 5 jest 2 i 20 podzielić na 10 jest też 2. Prześledźmy środkowe zapisy. Mam działanie 18 podzielić na 6 równa się 3. Potem pierwsza liczba została podzielona przez 2, otrzymaliśmy wynik 9. Drugą liczbę też podzieliliśmy przez 2, otrzymaliśmy 3, a następnie wyniki podzieliliśmy przez siebie, czyli 9 podzielić na 3 równa się 3. W każdym przypadku powstał taki sam wynik. Trzeci przykład. Mamy w trzecim przykładzie 8 podzielić na 2 równa się 4. Pierwsza liczba, czyli dzielna, została powiększona 4 razy. 8 razy 4 jest 32. Drugą też zwiększono 4 razy, 8, a następnie te wyniki podzielono przez siebie. 32 podzielić na 8 równa się 4. Znając już te zasady, otworzysz zeszyt, napiszesz temat, sprawdzanie dzielenia za pomocą mnożenia i tą część przerysujesz w zeszycie i wykonasz samodzielnie. A następnie w zeszycie zrobisz też zadanie trzecie i czwarte. Popatrzmy najpierw na treść tego zadania trzeciego. W czterech torebkach było po 9 cukierków. Janek wyjął z jednej torebki 3 cukierki. Ile cukierków zostało? Widzę, że były 4 torebki po 9 cukierków. Muszę więc obliczyć, ile było wszystkich cukierków. A jak już będę miała wynik, ile jest wszystkich cukierków, to muszę jeszcze odjąć 3 cukierki, które wyjął po prostu Janek. Mogę to zapisać w dwóch działaniach, a jak ktoś potrafi, to może zapisać w jednym działaniu, łącząc mnożenie z odejmowaniem. Napiszecie więc pytanie, ile cukierków zostało, napiszecie działanie i odpowiedź. W zadaniu czwartym mama rozłożyła 36 ciastek na 6 talerzy. Na każdym po tyle samo. Mela na swój talerz dołożyła 3 ciastka. Ile ciastek jest na jej talerzu?
Z zadania wynika, że wszystkich ciastek było 36. Talerzy było 6. Musimy więc najpierw obliczyć, ile tych ciastek było na jednym talerzu. Będzie to dzielenie. A kiedy już będę wiedziała, ile Mela miała na tym jednym talerzu, to muszę dodać 3 ciastka, które sobie dołożyła. Więc w takim razie zapis w tym zadaniu będzie składał się z dwóch działań. Zapiszecie pytanie, ile ciastek jest na talerzu, działania i odpowiedź. A kiedy już to zrobicie, przejdziecie do ćwiczeń na stronę 55. Na stronie 55 mamy takie zadanie. Połącz działanie z właściwym wynikiem. Sprawdź dzielenie za pomocą mnożenia. Zaczynam od pierwszego działania. 42 podzielić na 6. Myślę, ile to będzie? 42 podzielić na 6 jest 7. Obliczyłam. Teraz muszę sprawdzić za pomocą mnożenia, czyli zapisuję 7 razy 6 równa się, mnożę, 42. Kiedy tak już sprawdziłam dzielenie za pomocą mnożenia, to zabieram się za kolejne działanie. 30 podzielić na 5. Liczę 30 podzielić na 5 to 6. Sprawdzam za pomocą mnożenia. 6 razy 5, czyli zapisuję 6 razy 5 równa się, mnożę i zapisuję, że jest to 30. I tak po kolei będziecie łączyć działania i następnie tutaj sprawdzać za pomocą mnożenia. Kiedy zrobicie zadanie pierwsze, przejdziecie do drugiego. Czym interesują się dzieci? Ile eksponatów ma każde w swojej kolekcji? Przeczytacie każde zadanie i zapiszecie tutaj działanie, obliczając za pomocą mnożenia. Zadania trzeciego nie robimy już w zeszycie, po prostu go pomijamy. No i to tyle dzisiaj na matematyce.